One Piece Netflixa jest fenomenalny i nie wierzę, że to mówię, ale to szczera prawda. Dostaliśmy nie tylko dobrą adaptację anime, ale do tego tą adaptacją jest One Piece, który wydawał się być do tej pory niemożliwy do zaadaptowania w żaden sposób. Czuję się w tym momencie, jakbym prześlizgnął się przez przypadek do innego, alternatywnego wymiaru, w którym Netflix nigdy nie stworzył takiego ścierwa jak Death Note z 2017. Autentycznie boję się teraz otworzyć książkę do historii, żeby się nie okazało, że w tej rzeczywistości żyjemy pod rządami jakiejś Jugosławii z Rickiem Sanchezem jako dyktatorem na czele. I szczerze mówiąc, gdyby ktoś zaprezentował mi pół roku temu taki wariant historii, to uznałbym go za bardziej prawdopodobny niż dobra adaptacja live action One Piece'a. Z początkiem lipca stałem się ostrożnie pozytywny. Wiele osób nie omieszkało powiedzieć mi w komentarzach, że jestem szalony, myśląc, że ten serial może być niezły po pierwszym zwiastunie. Po drugim byłem już faktycznie kupiony i czekałem podekscytowany na premierę. A teraz po obejrzeniu muszę powiedzieć całkowicie poważnie, że serial przerósł moje oczekiwania, a mówię to z perspektywy totalnego fanboya mangi. Jeśli spojrzeć na reakcję ludzi w internecie, to nie jestem jedyną osobą, która tak myśli. Serial odniósł olbrzymi sukces zarówno pod względem oglądalności, jak i recenzji krytyków. Fandom jest generalnie zadowolony, nowi fani są zadowoleni i duże serwisy są zadowolone. Dosłownie wszyscy wygrali, przełamując klątwę beznadziejnych adaptacji anime. Wszyscy oprócz IGN, który jak zawsze nie zawiódł i dostarczył jakąś kompletnie idiotyczną opinię o tym, że serial zbyt mocno próbuje odtworzyć wszystkie ważne wydarzenia z oryginału. Na tym etapie mam teorię, że siedziba IGN musi się znajdować w jakimś negatywnym wymiarze, jak druga strona ze Stranger Things. Wszystko co dobre jest u nich beznadziejne, a wszystko to co beznadziejne dostaje dziesiątki, bo inaczej nie potrafię wyjaśnić niektórych bzdur, które tam wypisułem, jak na przykład to, że serial Halo jest lepszy od One Piece'a. Dosłownie, dostał lepszą ocenę. No ale nieważne. To co teraz oglądacie to moje świeże wrażenia, nie szczegółowa recenzja. Nie traktujcie tego zbyt poważnie. Dopiero co skończyłem oglądać i wszystko to, co usłyszycie, to perspektywa olbrzymiego fana oryginału. Jestem na bieżąco i jestem zdania, że 1091 rozdziałów komiksu i 1070 odcinków anime to zdecydowanie za mało One Piece. Powiem krótko i wprost. Ten serial to naprawdę dobra adaptacja i solidny serial, który potrafi stać na własnych nogach bez żadnego problemu. Nie potrzebuje żadnego chłodzika. Gdyby oceniać go w próżni z pominięciem faktu, że jest nową interpretacją już istniejącej historii, to wydaje mi się, że mamy tutaj do czynienia z serialem, który wybija się mocno spośród innych produkcji samą swoją jakością, ale nie jest w tej samej kategorii wagowej co na przykład Boardwalk Empire, Breaking Bad albo pierwsze sezony Gry o Tron. Ale to spoko, bo bardzo przyjemnie się go po prostu ogląda. Do tego stopnia, że czasem miałem wrażenie, że niektóre wątki podobały mi się bardziej niż w mandze, co jest dla mnie kompletnie abstrakcyjne. Jeśli jednak oceniamy One Piece Netflixa jako adaptację, to ten serial jest absolutnie genialny. Zjawiskowy nawet. Ja wiem, że poprzeczka była bardzo, bardzo nisko, naprawdę nisko, ale One Piece przeskoczył ją z takim zapasem, że nie ma nawet do niego w tym momencie żadnego podejścia. To prawdziwy skoczek olimpijski, który bije rekordy świata, podczas gdy, dajmy na to, Cowboy Bebop, to ja próbujący zrobić jednego pajacyka. W skrócie coś, czego naprawdę nie chcecie widzieć.
Jedną z najlepszych rzeczy w tym serialu Netflixa, o ile nie najlepszą, jest zdecydowanie to, w jaki sposób wygląda świat. Każda lokacja, którą odwiedziła załoga Luffy'ego, była absolutnie przepiękna. Komputerowo generowane przestrzenie zlewały się dobrze z fizycznymi makietami, dzięki czemu nie było czuć tak mocno dotyku CG, patrząc na każdą miejscówkę, która tworzy świat One Piece. Na żadnym etapie nie miałem wrażenia, że patrzę na coś wyjątkowo sztucznego, niepasującego do reszty scenografii. Może z wyjątkiem scen walki na morzu albo masowej destrukcji, gdzie animacja komputerowa była w centrum uwagi. Nawet nie wiecie, jak bardzo kocham fakt, jak mocno przyłożyli się do tego, aby każda sceneria wyglądała najlepiej, jak tylko mogła. Jeśli zapytacie typowego fana One Piece, to wiele osób przyzna, że najmocniejszą stroną tej serii zawsze był świat, który stworzył Oda, i to, że został tak dobrze zaprezentowany, jest moim zdaniem olbrzymim błogosławieństwem. Co prawda wprowadzono parę zmian, jest trochę bardziej nowożytnie, ale to niczemu nie ujmuje. Stylistyka jest spójna, ładna i wierna. Wszystko to, co chcieliśmy. Spośród wszystkich miejsc, które odwiedziliśmy, to najbardziej podobał mi się zdecydowanie wygląd Arlong Park. Był genialny. Zrobienie z niego faktycznego parku rozrywki, czerpiąc z informacji, które dostaliśmy w mandze bardzo, bardzo późno, zadziałało cudownie. Ta nowa wizja jest moim zdaniem o wiele lepsza od oryginalnej, a jedyne co robi, to po prostu buduje na fundamencie, który już został wyłożony, zamiast całkowicie go wymieniać, jak mają to w zwyczaju niektóre adaptacje. Innym fajnym przykładem jest to, że Baratie ma teraz latarnię morską. Oczywiście, że pływająca restauracja miałaby latarnię, aby zasygnalizować swoje położenie klientom. To jest po prostu tak proste. Ale takie drobne dodatki naprawdę sprawiają, że świat wydaje się być bardziej wiarygodny. Czapki z głów pod tym względem i nie zakładajcie ich z powrotem, dlatego że dobór aktorów jest równie fenomenalny. Ja naprawdę nie mam pojęcia, skąd oni ich wszystkich wzięli. Musieli zawrzeć z diabłem jakiś przeklęty pakt, sprzedali duszę albo znaleźli lampę dżina. Ludzie, którzy grali, są warci każdego grosza. Nie tylko praktycznie każda postać wygląda, jakby była wyjęta z panelów mangi, dosłownie każdy casting jest prawie idealny. Wyglądają przy tym bardzo naturalnie, ale do tego ich umiejętności są bardzo dobre. Moim ulubieńcem był zdecydowanie Buggy, jego występ był idealny, każdy moment, kiedy pojawiał się w jakimś ujęciu, był zawsze jego momentem. Zwyczajnie ukradł show, z czego jestem bardzo zadowolony, biorąc pod uwagę, że zawsze był jedną z moich ulubionych postaci w oryginale i w ogóle. Innym moim faworytem, jeśli chodzi o postacie drugoplanowe na mojej liście, jest Zeff. Naprawdę sprzedał cały flashback z Sanjim, absolutnie mocarne osiągnięcie i moim zdaniem jeden z najlepszych występów umiejętności aktorskich w tym show. Chcę się też cofnąć teraz w czasie i strzelić sobie plaskacza w pysk, dlatego że narzekałem na wygląd Shanksa po zwiastunach, ale w rzeczywistości teraz, kiedy obejrzałem serial, to wypadł bardzo dobrze, wygląda świetnie. Za to Ben Beckman. Co tu się stało, stary? Nie chcę być niemiły w stosunku do aktora, ale cholera, wygląda, jakby był tanią podróbką z bazaru. A skoro już o bazarze mowa, to część ryboludzi wygląda dosłownie jak żywe manekiny. Zdecydowano się na użycie praktycznych efektów specjalnych w ich charakteryzacji, w efekcie czego wyglądali naprawdę nieźle, dopóki nie zaczęli się poruszać bardziej żwawo. Manekiny w Jestem Legendą czasem miały więcej gracji. Kurobi to najlepszy przykład, był sztywny jak trup w każdej scenie, w której się tylko pojawił, ale na całe szczęście Arlong wyglądał zaskakująco dobrze.
I do tego aktor, który go grał, pokonał ograniczenia swojego kostiumu, zachowując dość dużą ekspresyjność w swojej mowie ciała. Mam jednak wrażenie, że wiele scen akcji mocno ucierpiało przez to, że aktorzy grający ryboludzi nie mogli się swobodnie poruszać w tych kreacjach. Co jest absolutnie straszną szkodą, dlatego że mam wrażenie, że sceny akcji wieńczące Arlong Park były jednymi z najnudniejszych w całym serialu. Walka między Luffym i Arlongiem była dość rozczarowująca, w wymianie ciosów nie było czuć dużego napięcia, a choreografia była dość prosta. Można to zauważyć zaskakująco mocno, bo inne sceny akcji w tym serialu były naprawdę, naprawdę dobre. Mówię poważnie, jestem pod wielkim wrażeniem, jak jasno zostały nagrane i jak rzadko korzystały ze sztuczek, z których Hollywood zazwyczaj korzysta. Czasem jak się idzie do kina na jakiś film akcji, zwłaszcza superbohaterski, to można dosłownie zwymiotować z powodu choroby lokomocyjnej od tych wszystkich podskoków kamery, trzęsących się ujęć i nagłych zwrotów. Nie widać nic na ekranie. W One Piece kamera w tych momentach porusza się gładko, tak jakby chciała, abyśmy zobaczyli każdy szczegół choreografii, co jest dosyć zaskakujące. Myślałem, że będą chcieli ukrywać tą absurdalność One Piece za pomocą takich sztuczek, ale tak nie jest. Moim zdaniem akcja to jeden z najlepszych aspektów całego tego serialu. Każda walka Zoro jest genialna, dosłownie. W barze w Shellstown opadła mi szczęka. Starcie z Panem 7 było niesamowite, a ten typ to dosłownie nikt godny uwagi. Nie mogę się doczekać, aż Zoro rzuci wyzwanie faktycznie komuś ważnemu, komuś, kto się liczy w fabule. Ta walka po prostu nie musiała być aż tak fajna, a była, za co jestem bardzo wdzięczny. No ale Zoro nie jest jedyny, bo te nieliczne sceny z walczącym Sanji miały w sobie niesamowitą dynamikę. Cały czas czekałem na więcej i więcej Sanjiego, odkąd go tylko wprowadzili. Dodatkowo bardzo podobało mi się, że choreografia walki zawsze uwzględniła język wizualny stylu walki każdej postaci. Zoro jest cichy i bezwzględny, jego ruchy zazwyczaj są widowiskowe, ale oszczędne. Czuć zimną bezwzględność. Sanji jest wybuchowy i emocjonalny, a więc silne kopnięcia, które skupiają się na ich szybkości. Luffy natomiast porusza się podczas walk bardzo lekko, z taką dziecinną nonszalancją. Widać to w walce już z Alvidą, ale to z Kuro widać to najlepiej. Łapie się ciągle za kapelusz, robi te zdziwione uniki, rzuca się na łóżko, jakby dobrze się bawił. I chociaż sceny walki Luffy'ego mam wrażenie, że nie były aż tak dobre, jak mogłyby być, to muszę przyznać, że CG jego mocy nie było aż tak złe. Było zabawne, czasem źle wyglądało, to prawda, ale kiedy dotarłem do połowy sezonu, Inaki Godoy kompletnie sprzedał mi swoim aktorstwem moce Luffy'ego w live action. A skoro już o nim mowa, to jako Luffy był absolutnie niesamowity. On ma jakąś faktyczną supermoc. Ma pewien typ charyzmy, który ciężko jest mi opisać, ale to, w jaki sposób odgrywa swoją postać, sprawia, że niesamowicie łatwo jest mi zaakceptować tą komiksową absurdalność One Piece, łącznie z gumowymi mocami, które momentami wyglądają no gównianie po prostu, jak na przykład ta jedna scena na okręcie Alvidy, gdzie Luffy zamienia się w żywego Cheetosa z jakiegoś powodu. Reakcje Inakiego wyglądają tak realnie i emanują taką pewnością siebie, że po prostu przestałem to kwestionować. Ale już to, w jaki sposób postać Luffy'ego w tej adaptacji została napisana, niespecjalnie mi się podobało. Zaczął mnie nawet mocno irytować mniej więcej tak od połowy serialu i myślę, że jest to wina scenariusza.
Jednym z głównych winowajców były niesubtelnie napisane dialogi w niektórych miejscach. Luffy się ciągle powtarza, jak zdarta płyta. I wcale nie mówię tutaj o tych typowych dla niego tekstach o zostaniu królem piratów i tak dalej. Chodzi mi tutaj o to ciągłe moralizowanie na temat marzeń lub bycia wolnym. Oglądając ten serial miałem wrażenie, że słyszę z jego ust tą samą filozoficzną przemowę po parę razy w jednym odcinku. Na początku te wykłady aż tak mi nie przeszkadzały, a to dlatego, że to co mówił jest tym, co Luffy zawsze sobą w zasadzie reprezentował, ale częstotliwość tych wypowiedzi połączona z subtelnością cepa w ich konstrukcji była po prostu męcząca. Nawet jeśli zignoruję ten problem, to jest jeszcze jeden powód, dla którego Luffy w tej adaptacji podoba mi się troszeczkę mniej niż w oryginale. Jest to ciężkie do sformułowania, dlatego że jest to raczej moja osobista preferencja, luźne odczucia, aniżeli faktyczny krytycyzm. Długo myślałem, jak to ująć, ale mam wrażenie, że w mandze jest moim zdaniem jeden dialog, który doskonale ilustruje moje odczucia. Podczas jednej z późnych scen pewna postać mówi do Luffy'ego, że ten musi koniecznie zostać bohaterem jego ludzi. Na tą prośbę Luffy jest kompletnie oburzony i kategorycznie odmawia, mówiąc, że uwielbia bohaterów, ale nie chce nim zostać, a to dlatego, że chce być piratem. Wyjaśniając różnicę, podaję przykład z posiadaniem mięsa. Pirat od razu by to mięso zjadł, podczas gdy bohater musiałby się nim podzielić. Różnica jest zasadnicza. Pirat kieruje się własnymi pragnieniami, podczas gdy bohater musi się zachowywać w bardzo konkretny sposób, aby tym bohaterem pozostać. Innymi słowy, Luffy pomaga innym ludziom na przestrzeni historii nie dlatego, że tego się od niego oczekuje, albo taka jest jego rola, ale dlatego, że jest po prostu dobrym człowiekiem, który lubi pomagać innym ludziom z własnej woli, bo ma na to ochotę. Bohater natomiast nie ma wyboru, musi pomóc, bo jeśli tego nie zrobi, automatycznie przestanie być bohaterem. Mówiąc wprost, w kontekście tego dialogu mam wrażenie, że w adaptacji Netflixa Luffy jest bardziej bohaterem niż piratem. Jego sposób bycia, to w jaki sposób formułuje zdania i komunikuje cele oraz to, jak czasem agresywnie moralizuje, sprawia, że odbieram go w ten właśnie sposób. Przykładowo w oryginale Luffy nigdy nie dowiedział się o smutnej historii Nami. Gdy jej pomógł, zrobił to bez żadnego kontekstu, całkowicie z własnej, impulsywnej inicjatywy. W adaptacji on tą historię znał, w efekcie czego to, w jaki sposób odebrałem scenę, trochę się zmieniło. Tak jakby Luffy potrzebował jakiegoś potwierdzenia przed podjęciem tej decyzji, a kiedy już się dowiedział, to musiał pomóc. No bo przecież jeśli bohater dowie się, że ktoś potrzebuje pomocy, to musi tej pomocy udzielić. Wiem, że to nie do końca tak wyglądało, ale takie mam po prostu wrażenie. Mam nadzieję, że przekazałem to dostatecznie jasno, ale tak szczerze nie bierzcie tego jakoś specjalnie na poważnie, a to dlatego, że to są po prostu moje luźne przemyślenia od razu po obejrzeniu, a nie analiza. Mimo to myślę, że mógłby to być ciekawy temat na inny film. Idąc dalej, nie mam tak naprawdę wiele do powiedzenia na temat reszty załogi. Każdy z nich był odegrany po prostu bardzo dobrze, nie mam na co narzekać, nie mam o czym mówić. Ich chemia była świetna i bardzo się cieszę, że serial postanowił dać im mnóstwo scen, w których po prostu ze sobą spędzają czas. Zoro był naprawdę dobry. Mam wrażenie, że wyróżnił się na tle pozostałych postaci i stał się Ulubieńcem fanów. Nami była też super, wszystkie kluczowe momenty były odegrane bardzo dobrze, zdecydowanie najbardziej emocjonalny występ. Sanji natomiast jest w moim odczuciu na ten moment absolutnie złoty i moim zdaniem jest najlepiej zaadaptowanym członkiem załogi. Trochę przestał być simpem i stał się za to flirtem. Usopp to także wielki zwycięzca, jeśli chodzi o występ aktora, był po prostu świetny. Ograniczyli też trochę jego kłamanie, co mam wrażenie, że było bardzo dobrym pomysłem, biorąc pod uwagę, że ludzi czytających mangę strasznie to drażniło. Widziałem masę negatywnych opinii na temat tej części jego charakteru we wczesnym One Piece. Dodam także, że Usopp to jednocześnie największy przegrany z załogi z punktu widzenia faktycznej historii. Bardzo mało podkreślono jego tchórzliwość, w efekcie czego sceny, w których przełamuje lęk, nie są aż tak mocne, jak powinny być. Do tego wycięto wiele jego momentów, w których mógł się wykazać, w efekcie czego jego obecność w załodze wydaje się być w tej adaptacji trochę naciągana, jakby nie miał własnej funkcji. Jeśli chodzi natomiast o ogół historii oraz wprowadzone zmiany, to nie chcę się tutaj specjalnie w nie zagłębiać za mocno, dlatego że jest tego cała masa. Pewnie zrobię osobny film, w którym opiszę wątek po wątku. Dajcie znać w komentarzach, czy tego chcecie. Moją ogólną opinią jest to, że niemal wszystkie zmiany były bardzo w porządku. Niektóre ważne momenty dla postaci zostały mocno odmienione lub ich położenie w strukturze historii się przesunęło, ale sens oraz informacje, które komunikowały widzom, zostały całkowicie zachowane. Na przykład Zoro nie został nakarmiony przez uratowaną przez niego dziewczynkę, kiedy był przywiązany do słupa, zamiast tego mieliśmy podobną scenę w barze. Albo Kaya stawiająca się Kuro już nie mierzy do niego z pistoletu, zamiast tego zbiera odwagę, aby zmierzyć się z nim z tym ostrym przedmiotem, który tam ma jakieś dłuto czy coś. Ten sam sens, inna scena, lepiej pasująca do live action. Przywiązano uwagę do tego, co usuwane lub zmieniane wydarzenia przekazują, a następnie wpleciono je w nową, dostosowaną do języka filmu fabułę, zamiast bezmyślnie wycinać rzeczy, tak jak na przykład zrobił to Wiedźmin Netflixa. Jednocześnie te wątki, które wycięto całkowicie, zostały dobrze dobrane, po prostu nie wpływają na zbyt dużo. Sens całej fabuły East Blue został zachowany. Dodano także parę autorskich rzeczy, takie jak wątek Marines. Przyznam szczerze, że on mi niespecjalnie przeszkadza, ale uważam, że jest bardzo nudny i jest prawdopodobnie najgorszą, przeplatającą się przez serial linią fabularną. Nie ma w niej żadnego napięcia. Pomimo tego, że ten potężny Garp, który schwytał króla piratów, ma obsesję na punkcie naszego kapitana i powinniśmy chyba czuć jakąś presję, którą wywołuje na słomkowej załodze, to w praktyce, kiedy tylko dowiadujemy się, że to stary starego Luffy'ego, od razu wiemy, że nic mu nie grozi. Mam wrażenie, że spokojnie można by było ograniczyć ten wątek i dać więcej czasu na przykład Romance Dawn, który wypadł średnio. Arlong Park także by skorzystał z dodatkowego czasu ekranowego albo Baratie, bo naprawdę czuć, że ten serial potrzebował przynajmniej jeszcze jednego odcinka. Wszystko mocno pędzi, a pościg Garpa w zasadzie nie wnosi zbyt dużo. Do tego Koby jest strasznie irytujący. Nie wierzę, że to powiem, ale nieironicznie wolę zasranego Helmeppo. To jedna z moich ulubionych postaci w tej adaptacji, a w mandze jest po prostu istnieje. Jeśli chodzi o wątki fabularne tak pokrótce, to moim zdaniem największym zwycięzcą było niezaprzeczalnie Syrup Village, które było prawdopodobnie lepsze od oryginału pod względem czystej przyjemności z oglądania. Pamiętam, w mandze trochę mnie nudziła ta wyspa, ale tutaj byłem całkowicie zaangażowany. Moją ulubioną sceną jest ta w garderobie, gdzie nasza załoga ma okazję pogadać, a moją ulubioną postacią jest ten debil w swoim głupim kostiumie. Za każdym razem jak go widziałem, chciało mi się śmiać. Podobnie zresztą jak z ślimaków transmitujących rozmowy, nieironicznie pękłem ze śmiechu, kiedy pierwszy raz je zobaczyłem. Gdybym jednak miał wskazać jeden wątek, przy którym bawiłem się najmniej, to powiem wprost. Jest to Baratie, które jednocześnie mi się podobało najmniej i uważam, że to prawdopodobnie najmocniejsza część tego sezonu. Wiem, że to trochę nieintuicyjne, ale te dwie opinie się nie wykluczają. Słuchajcie, ja jestem fanboyem Baratie. Baratie to moja ulubiona część East Blue i strasznie się rozczarowałem, bo wielu scenom brakuje po prostu tej samej siły, jaką mieliśmy w oryginale. I nie mówię tutaj o braku Don Kriega, bo nikt tego frajera tak naprawdę nie chciał, ale na przykład demonstracja dobrego serca Sanjiego przy nakarmieniu Gina okazała się koszmarnie miałka bez tej groźby przemocy, którą Gin reprezentował, jeśli się go nakarmi. Innymi słowy, konsekwencji w decyzji Sanjiego. Do tego wprowadzenie Mihawka było moim zdaniem nieklimatyczne, a jego pojawienie się na Baratie dość naciągane. Przez to, że to Garp go wysyła, sprawia to, że stawki są bardzo niskie, bo wiemy, że Garp nigdy nie pozwoliłby skrzywdzić Luffy'ego, a przez to, że Dracul tak szybko przyjął zlecenie, sprawiło wrażenie, jakby był posłusznym podwładnym Marines zamiast dziką kartą. Oczywiście wiemy, że tak nie jest. Mihawk pewnie przyjął zlecenie, bo usłyszał o imieniu Luffy od Shanksa. W końcu to on jest powodem, dla którego ten rudy stracił rękę. Do tego nie mamy pojęcia, kim jest ten frajer, z którym walczy. Ci, którzy czytali mangę, wiedzą, że to Don Krieg, ale w kontekście serialu on jest jeszcze mniej istotny niż Pan 7, w efekcie czego nie ma tego efektu wow, jak w oryginale, kiedy tylko się pojawił Dracul Mihawk. To powiedziawszy, jeśli usunę moją niezdrową miłość do oryginalnego Baratie z tego równania, to tak naprawdę mamy do czynienia z całkiem solidną historią, z doskonałym aktorstwem oraz pięknymi scenami, które eksplorują różnorodne tematy, takie jak na przykład co czyni kapitana dobrym, naiwność Luffy'ego czy przywiązanie Nami. A jak dodamy do tego bardzo naturalne pojawienie się Arlonga, który jest znacznie ciekawszy od Don Kriega, to mamy do czynienia z najczystszą linią fabularną w całym serialu. Osobiście, im dłużej zastanawiam się nad Syrup Village, czy tam Arlong Park, tym bardziej tracą u mnie punkty przy bliższym przyjrzeniu się, ale nie Baratie. Baratie tylko zyskuje, dlatego uważam, że jest to najlepszy fragment sezonu pierwszego, choć raczej pozostanie jednym z mniej przeze mnie lubianych. Największy sukces tej adaptacji to sprawienie, że East Blue stało się jedną spójną historią od początku do końca, zamiast zbiorem niezależnych opowieści, jak to było w oryginale, przy jednoczesnym wiernym zachowaniu klimatu, fabuły oraz postaci. Żaden z tych elementów nie traci. Epizodyczność pierwszej sagi One Piece zawsze była jej największą wadą I adaptacja Netflixa proponuje naprawdę fajną alternatywę, którą szkoda przegapić. W momencie nagrywania tego filmu drugi sezon jeszcze nie został potwierdzony, ale myślę, że możemy się spodziewać ogłoszenia już wkrótce, o ile już się nie pojawiło. Jedyne, czego potrzebowaliśmy do tego sukcesu, to aż szacunku twórców do oryginału, silnego zaangażowania autora i rekordowego budżetu. Mamy to. Jestem bardzo szczęśliwy. To były za to moje pierwsze wrażenia. Wiem, trochę chaotyczne, ale pomyślę nad nagraniem większej analizy, jeśli będziecie tylko tego chcieli. Nie zapomnijcie polubić filmu, jeżeli się wam podobał, zasubskrybować i zostawcie po sobie ślad w komentarzach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.